Targi same w sobie mają taką specyficzną formę spotkania potencjalnego franczyzobiorcy z franczyzodawcą. To jest nieoceniona forma bezpośredniego kontaktu, więc tak naprawdę jeśli ktoś zastanawia się nad uruchomieniem nowego biznesu dla siebie, czasem w zupełnie nowej branży, może tutaj w jednym miejscu zweryfikować różne koncepty franczyzowe, ale też porozmawiać z ludźmi bezpośrednio tworzącymi firmę. No, Metro House jest już chyba weteranem udziału w targach franczyzy w Warszawie. Ja jako dyrektor sieci franczyzowej Metro House od ponad 10 lat wierzę w tą formę promocji. Ponad 10 lat stale, regularnie co rok bierzemy udział w edycji targów franczyzy w Warszawie. Zawsze pozyskujemy partnerów franczyzowych na targach franczyzy. Poznajemy kandydata, oni poznają naszą firmę, nasz koncept, stoisko i organizacja w ogóle targów spełniała nasze oczekiwania. Chodzi głównie o liczbę odwiedzających, bo na tym jako franczyzodawcom najbardziej nam zależy. Przyjeżdżają konkretni ludzie, którzy poszukują pomysłu na nowy biznes.
Nie znam lepszego miejsca w Polsce, gdzie moglibyśmy pod jednym dachem zapoznać się z tak wieloma propozycjami współpracy franczyzowej w tak wielu branżach, jak targi franczyzy w tym roku po raz pierwszy na PGE Narodowym. Na naszym stoisku będziesz miał okazję porozmawiać z naszymi menadżerami, a także, a może przede wszystkim z naszymi franczyzobiorcami, którzy najlepiej będą mogli odpowiedzieć na wszystkie Twoje pytania. Serdecznie zapraszam na stoisko firmy Carrefour, gdzie jako jedyna firma w Polsce oferujemy tak szeroki zakres współpracy franczyzowej w branży sklepów spożywczo-przemysłowych. Od wielkich hipermarketów, przez supermarkety i przez sklepy osiedlowe, po sklepy trafikowe, a także koncepty na stacjach paliw.
Targi franczyzy na PGE Narodowym to 2 dni spotkań biznesowych, możliwość porozmawiania z wiodącymi franczyzodawcami z różnych branż, począwszy od branży spożywczej, gdzie będzie się wystawiała taka firma jak Żabka, Bricomarché, Intermarché, Carrefour oraz wiele innych osób, które czekają na spotkanie z Państwem. Zapraszamy na targi franczyzy na PGE Narodowy w dniach 15-16 marca.